Siema ekipa, to słuchajcie, ja jestem Krzysiek, jestem tu po to, żeby zagmatwane rzeczy tłumaczyć wam po ludzku. Ostatnio pisałem sobie z przyjaciółką i poprosiłem ją, rzuć pierwszy temat, jaki przyjdzie ci do głowy. Chodziło mi o pomysł na następny odcinek na kanał. I ona od razu napisała, jak telewizja przekłamuje rzeczywistość i trzy porady, jak to ogarniać. Idealny temat. Ale potem dorzuciła taki przykład. I to rozpoczęło moją rozkminę. Jak tata ogląda Republikę, to dwunastolatek to, co mówią w tej Republice, łyka to jak pelikan. I tu się zatrzymałem, bo te przykłady, które padają jako pierwsze, mówią o nas więcej, niż nam się wydaje. Odpisałem jej, okej, a czemu Republika? TVN też programuje, tylko robi to subtelniej. Republika wali młotem, a TVN skalpem. A ona na to, ja podałam przykład. Każdy kanał pokazuje ci wizję. I to jest prawda. Dokładnie. Każde media chcą ci przedstawić swój punkt widzenia. Ale właśnie w tym jest cały haczyk. Bo choć wiemy, że każdy manipuluje, to i tak pierwszy odruch podpowiada nam tę jedną stację, którą uważamy za najbardziej ekstremalną. Tylko że ten odruch nie bierze się znikąd. On bierze się z tego, czego słuchamy najczęściej. I nagle okazuje się, że telewizja nie musi cię okłamywać. Telewizja po prostu ustawia kierunek twojej pierwszej myśli. Twojej pierwszej myśli. Tak, powtarzam się. A pierwsza myśl to najmocniejszy filtr, przez który patrzymy na świat. Bo ludzie, którzy oglądają TVP, wskażą jako tą złe TVN. Ci, którzy oglądają TVN, wskażą jako zło Republikę. A ci, którzy nic nie oglądają, i tak wierzą w filmiki na TikToku z teoriami, że wprowadza podatek od oddychania. I to nie jest kwestia treści, to jest kwestia powtarzalności. A powtarzalność ustawia nam poglądy. Tak jak psu Pawłowa ustawiała ślinotok. No dobra, to jak oglądać politykę albo inne media, żeby nie dać się zaprogramować? Są trzy rzeczy na to. Pierwsza. Zawsze zapytaj, a co tu zostało pominięte? Manipulacja jest dziś najczęściej w tym, czym nam nie pokazano, a nie w tym, co powiedziano. Druga. Przełącz kanał. Dosłownie. Ten sam temat w dwóch stacjach wygląda tak, jakby opisano dwa różne kraje oddalone o 7 galaktyk. I trzecia. Obserwuj emocje, które ci sprzedają. Jeżeli czujesz wkurw, strach albo moralną wyższość lub poczucie, że nasi to jedyni normalni, To właśnie nie dostałeś informacji. Dostałeś instrukcję emocjonalną. I wracając do rozmowy z przyjaciółką, to co było najciekawsze, to nie to, co napisała, tylko to, co przyszło jej na myśl jako pierwsze. Bo telewizja nie wybiera nam poglądów. Ona wybiera nam odruchy. A odruchy działają szybciej niż myślenie. A kiedy zaczniesz to zauważać i zaczynasz naprawdę myśleć samodzielnie, to słuchajcie. Ja jestem Krzysiek i jestem tu po to, żeby zagmatwane rzeczy tłumaczyć wam po ludzku. Masz temat? Masz pytanie? To ja tu jestem. Bierzcie i pytajcie z tego wszyscy. Bo im więcej pytań zadasz, tym trudniej jest komukolwiek myśleć za ciebie. Piona.